Ograniczenie płatności gotówką. Czy jest to zwykła, rutynowa kontrola nad naszymi pieniędzmi? Albo po prostu kwestia bezpieczeństwa? To się okaże. Między innymi to w dzisiejszym materiale będę chciał z wami poruszyć, także witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale. 24 kwietnia 2024 roku Unia Europejska przyjęła pakiet przepisów, którego częścią jest nowy limit płatności gotówkowych, który wyniesie 10 tysięcy euro, czyli na polskie to jakieś około 45 tysięcy złotych. W celu uregulowania kwestii prania brudnych pieniędzy i wzmocnienia środków przeciwdziałających nielegalnym praktykom, negocjatorzy Parlamentu Europejskiego oraz państw członkowskich Unii Europejskiej podjęli wspólne działania w Strasburgu. Osiągnięcie bowiem porozumienie w sprawie jednolitych zasad, które mają zostać wprowadzone na terenie całej Unii Europejskiej. Gdy transakcja przekroczy wspomniane progi, sprzedawca będzie zobligowany także do zgłoszenia tego faktu do odpowiedniego organu. W Polsce jest to Generalny Inspektor Informacji Finansowej. Mamy różne formy płatności. Ktoś może wykonać płatność poprzez przelew na telefon, ktoś chce użyć blika, ktoś chce wykonać tradycyjny przelew bankowy, a ktoś po prostu chce użyć gotówki. Warto też zaznaczyć to, że mówimy ciągle o czymś, co jest dla człowieka wyborem. Wyborem, czy chce płacić gotówką, czy chce zapłacić przelewem. Płacenie przelewem czy płacenie gotówką jest to wybór, do którego człowiek ma prawo. I to prawo w jakiś sposób na dzień dzisiejszy Unii Europejskiej przeszkadza. Udało mi się nawet dotrzeć do niektórych artykułów, w których były podawane takie informacje, że nawet możliwości wypłacania z bankomatów pieniędzy nie mogłyby wykraczać limitem tam do 1000 złotych. Z informacji, jakie też podaje nam portal infor.pl, w samym 2023 roku prawie 38% Polaków płaciło głównie gotówką. Mamy tam też podane takie informacje, jakoby, że Opinia 24 na zlecenie firmy Tavex przeprowadziła badania, w których wyszło, że prawie 90% Polaków uważa, że gotówka nie powinna zostać zakazana oraz jakkolwiek wyprowadzona z obiegu, gdyż całkowite zakazanie jej może spowodować, że bezpieczeństwo kraju oraz bezpieczeństwo mieszkańców będzie po prostu niższe. Pragnę Wam też przypomnieć jedną ważną kwestię, takie odwołanie się do historii. Nie zapominajcie o tym, że to właśnie nasi pradziadkowie walczyli o to, żeby walutą był złoty. Jeżeli pozwolicie sobie na to, żeby od kawałka do kawałka Wam non-stop zabierano, to nawet się nie zorientujecie, kiedy Wam zabiorą już wszystko. Wy, moi drodzy, bardzo ciężko pracujecie na to, żeby móc płacić gotówką. Tak samo, jak i ciężko pracuję ja. Więc nie dajmy nawet możliwości do tego, żeby nam cokolwiek odebrano.
Jesteśmy tylko ludźmi. Mamy prawo popełniać błędy, czasem musimy się słuchać, ale jest jedna kwestia, o którą człowiek zawsze się bił i o którą zawsze warto jest się bić. I tego nikt nie ma prawa nam zabrać. Wolność, moi drodzy. Najważniejsze, co może być.